Dzisiaj będę czytała Helman dwunasty, rozdział dwunasty Helmana, ponieważ myślę, że to jest bardzo ważny rozdział, żeby się z wami podzielić. Jest o, about, jest, jest o wiarze. Powinniśmy po prostu wiedzieć, dlaczego, dlaczego szukamy Boga. I tutaj jest odpowiedź na to pytanie. Dlatego proszę słuchać i subscribe. Mam tylko sześćdziesiąt pięć subscribes i to wszystko. I bardzo bym prosiła, gdybyście zawsze subscribe, jeżeli chcecie e, słuchać moich, e, moich rozdziałów, e, czytania moich rozdziałów, e, to możecie subscribe, to jest bardzo ważne. E, dajcie mi like i również e, napiszcie jakiś koment, czy lubicie te rozdziały z tego, e, to jest ten Księga Mormona. Jeszcze jedno świadectwo o Jezusie Chrystusie. To jest jeszcze jeden dokument, który, który był napisany, o którym myśmy nie wiedzieli. Także to jest bardzo ważne i nie tylko z Biblii mamy wszystko. Tam są różne, różne dokumenty, różne pisania różnych ludzi, wybranych ludzi przez Boga, który przy natchnieniu daje im po prostu informacje. I oni muszą spisać wszystko i prze-, przekazać i muszą jakoś zachować przez lata, przez dziesiątki of lat, dziesiątki of wieki nawet. To dlatego czasami jest z rodziny, w rodzinie i to jest z jednego, z jed-, z jednego członka do drugiego przekazywane. Także to jest bardzo, bardzo trudne i czasami takie pisma się po prostu zapodzieją i, i nic nie wiemy o tym. Dlatego ta książka została napisana dla nas, dla wierzących, wierzących i niewierzących, bo Bóg chce, żeby wszyscy ludzie na świecie oddali Mu cześć i chwałę, bo On jest właśnie tym Stworzycielem. I tam nie ma żadnego szukania, bo mogę wam powiedzieć, że Jezus Chrystus jest tylko jedną drogą i tam nie ma innej drogi. I, i możesz szukać w różnych religiach. Oni mieli natchnienie, dostali jakąś, jakąś, jakiś przekaz od, od jakiegoś ducha. My nie wiemy, czy to był Duch Święty. Mógłby, in, mógłby inny duch y, od diabła. No nie wiadomo. Ale